Hej, cześć, siemano wam wszystkim, tutaj TheBart2502, a to już drugi odcinek z serii Minecraft po mojemu. Pamiętacie dom w skale? Domek. Postanowiłem, że w tym odcinku poszukam sobie nowego miejsca na już taki normalny domek. Nasz domek był mniej więcej, mi się wydaje, tam, gdzieś tam. Ja poszedłem chyba tam, nie wiem, malutką odległość przeszedłem i natknąłem się na to. Więc pomyślałem, że włączę nagrywanie i razem z wami przeszukam tą jaskinię. Bo tutaj może być dużo... A, i jeszcze jedno, włączymy łatwo. Dobra. Tutaj może być dużo, ogólnie... Może być dużo, jak to nazwać? Łupów, o. Okej. Nazbierałem troszeczkę tego drewna, bo na nasz nowy domek. I również jak kopałem pod naszym tamtym domkiem, to znalazłem troszeczkę żelaza, które widzicie tutaj, jest przepalone już. Z naszego tamtego domku zabrałem już totalnie wszystko. Okej. Schodzimy niżej. Mam nadzieję, że się na coś natkniemy dosyć fajnego. O, tam widzę żelazo. Okej, żelazo. Wykopmy je. Dobra. O, nie chciałem tak bardzo spaść. Ale to trudno, mam tutaj troszeczkę jedzenia. Ale to zaraz, bo to kurczak upieczony dużo daje strasznie jedzenia, więc zjemy go zaraz. Mieliśmy szukać miejsca na domek, lecz jednak znaleźliśmy kopalnię i tak wyszło, że niestety ryjemy w ziemi. Albo w kamieniu, można inaczej powiedzieć.
Mamy strasznie dużo węgla, ale po pierwsze to exp, po drugie węgla nigdy dość. Kiedyś zabraknie i nie będę musiał szukać. Przyciszę troszeczkę dźwięki z gry, żeby mnie nie zagłuszały. Dobra, tutaj to już wszystko. Nie mogę się wydostać. Okej. O, tutaj jeszcze jest żelazo. Okej, zjedzmy coś, żeby nam się życie odrodziło. Dobra. O, mamy kamień do podsadzenia się. Jak bardzo, bardzo dobrze. Nie będziemy musieli ryć już. I tu. Kurczę. Ale spokojnie, mamy tego dużo. Mamy chyba 4 staki kamienia, to więc. Okej. No kurczę, musiałem zauważyć te żelazo. No. Dobra, ale wykopiemy. O, słyszę już jakiegoś mojego przyjaciela. O! Jezu. A, szkielet. Jeszcze gdzieś jest. Kurczę. <laughs> Się przestraszyłem. Wszystko, kurczę. Jak nagrywam, zawsze mi się coś przestraszy, no. Gdzie... No jak ninja wyskoczył. No, co mnie bijesz? Co mnie bij? Nie bij mnie. Nie bij mnie, nie bij mnie.
Dobra, wychodzimy na powierzchnię, bo biją mnie. Wychodzimy i szukamy dalej miejsca na domek. O! Widzę owce, a mam już dwie wełny. Więc zabijemy jeszcze tą, będziemy mieli łóżko. Dobra. Więc tutaj mam pełny ekwipunek, bo musiałem zabrać całą skrzynię. No, może w sumie jedzenie się przyda. Chodź tu. No, dobra. Aha, mam pełną, no tak. Weźmy chwilę to. Wyrzućmy. Tak. Bierzmy kurczaki. Kurczę, tam cały czas dżungla, ja nie chcę domku w dżungli. Nie podobają mi się domki w dżungli. Chcę znaleźć jakiś taki ładniejszy, taki płaski teren może. Co to jest? Aha, dobra. No to się jakiś cień padał dziwnie. No, tam jest jakaś góra, już chyba. Albo... Myślałam, że to czanki mi się nie namalowało, a widzę tylko... Okej, woda. Tam jest piach. Pustynia. Tam wszędzie zima. Kurczę, no. O Jezu. Wow. Dobra. Wy już jesteście bezpieczni, mam za dużo wełny. Okej. Dopłyniemy do brzegu. No, tam widać jakąś... Wow. Wow. Ale tam było lawy. No i przydałoby się coś zjeść znowu. Dobra. No, zatrułem się. No dobra, to już się podtrujemy do końca, no. Żeby nam się tylko życie zregenerowało.
Okej. O. Już widać ląd niepokryty tym śniegiem. Okej. Jest dobrze. Czanki mi się nie ładują, bo nagrywam i idę w nowy teren. Oj, ups. Dobra. Tam jakiś cave jest. Ble, niedobre mięso. Dobra, może wkopmy się i zróbmy sobie tylko łóżko. Prześpijmy tą noc, bo są potwory. Nie mam jedzenia. No i nie, słaby pomysł, żeby się wkopywać w piasek. Wkopiemy się tu. Dobra. Zatkajmy tą dziurę. Połóżmy sobie tutaj crafting. Zróbmy łóżko i pójdźmy spać. Dobra, no dobra, kośnie. Trzemy. I łóżko. Idziemy spać. Okej, widzę, że noc przebiegła pomyślnie. Dobra, crafting zostaw. Chociaż nie, jakbym miał coś do upieczenia, jakieś jedzonko, to bym upiekł, ale niestety takiego nie mam. No i samobójczyni. Przyjrzyjmy się jej bliżej. A może nie samobójczyni? O, już mi się tamten teren zaczyna podobać. Nie skacz. Nie skacz, proszę cię. Masz męża, dziecko. Nie jest tak źle.
Zobacz, masz tutaj przyjaciół. Inne krowy. Czemu ty chcesz skoczyć? Pewnie zdechła na zawał. O, postaw tutaj drzewo, będzie fajnie wyglądało. Dobra. I twoja przyjaciółka umarła, zdechła na zawał, rozumiesz? No nie obrażaj się. No nie mów, że coś chcesz skoczyć. Nie, nie skacz. Nie skacz, uspokój się. Wiem. Ja rozumiem. Przeżywasz to. Ale przejdzie ci. Idziemy. Dobrze. Widzę dużo krów. No to teraz, jako że tamte nie widzą, to możemy je poprzytulać. Ty też. I ty. Nie. To będzie was bardziej teraz bolało. Kilofem. Dobra, mamy 12 mięcha. I tu fajne miejsce na domek. Dobra. Zróbmy tutaj sobie crafting. Postawmy skrzynię. Piece i to wszystko. Crafting tu. O, jak dobrze. Od razu lżej. Wszystko. Dobra. Weźmiemy tylko najpotrzebniejsze rzeczy teraz, czyli piecyki, węgiel, jedzenie i drewno. Piecyki ustawimy. Zaraz, muszę to zrobić sposobem. Ustawimy tak. Potem tak, ale nie tak miało być. Tak i tutaj ostatni. Tak, dobra. Ślicznie.
O, nie zacina mi. Dobra, ale już tutaj będziemy do końca chyba Minecrafta po mojemu w tym miejscu będziemy. Więc jak już się wygeneruje do końca, już nie powinno być żadnych, ale to żadnych ścinek. Aha, źle zrobiłem. No tak, przecież nie będę mógł otworzyć skrzynki. Ale ja już coś wymyśliłem, zrobimy to tak. Okej. Dziwnie to wygląda, ale coś jeszcze wymyślimy. Po co mi był kamień? Aha, dobra, rozumiem. Po łopatę. Od razu siekierkę sobie zrobimy. Dobra, to też muszę tutaj ściąć. Okej, myślę, że tak będzie dobrze. No to zacznijmy budować. Myślę, że w czasie budowy będzie przyspieszone tempo, jak buduję. No to trzymajcie się, jeszcze tylko damy do piecyków mięso. Tak. Tak. Tak, tak. Okej, no to trzymajcie się.
Hej, witam Was po timelapsie. I to jest nasz dom. Mój dom, nasz dom. Oczywiście dach jest jeszcze nie zrobiony, zrobimy go w następnym odcinku, tak samo jak podłogę. A podłogę zrobimy, mogę Wam zdradzić, taką, że Po skosie będą takie deski, a tu będzie drewno, z jakich pozyskuje się takie deski, czyli będzie kłoda, tu będzie kłoda. Tutaj będą deski, tu kłoda, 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 kłoda. Po skosie deski, po skosie kłoda, po tych samych, po skosie cały czas będzie. Trudno to wyjaśnić, ale zobaczcie w następnym odcinku. Spoiler. I w sumie to chyba byłoby na tyle. Jeszcze tylko zrobimy sobie drzwi, bo o tym zapomniałem. Z tych desek, bo te deski są brzydkie. To są chyba te deski dżunglowe, jeśli dobrze pamiętam. Okej, i to by było na tyle. Żegna was tęczowy gościu, który nie ma de facto oczu. Nie wiem. <laughs> I to był drugi odcinek z serii Minecraft po mojemu. I widzimy się w następnym odcinku, bądź innych odcinkach z innych moich serii. Cześć!